Ariadna z mitologii greckiej, córka króla Krety Minosa i Pazyfy.
O czym tak rozmyślasz, Jaguś?
Za pomocą jej kłębka nici Tadeusz po zabiciu Minotaura wyszedł z labiryntu.
Prędzej czy później Jagna z domu iść musi.
Taką to by można za bogatego wdowca wydać.
Nie wiem dobrze, gdzie jestem.
Matula chce cię sprzedać.
Będziesz se panią na wieś całą.
Coś musi być coś ważniejszego niż te grosze.
Dajże temu spokój, póki czas.
Mogę to? Kij to takim ogniem po kościach chodzi.
Męża mam.
Tak masz.
Odwrócisz to.
Grunt jest mój. Zrobię z nim, co mi się spodoba.
Schowaj się! Nie do biedowania cię Pan Bóg stworzył, nie?
O co się pobili?
O ciebie.
Tanio cię kupił.
Jeszcześ taniej nas i siebie sprzedał. Wiedziałaś, że ma żonę i dzieci, a na niego to już nie baczysz, co?
Miłość przechodzi i odchodzi, a ziemia zostaje.
Tak, może.